Trzeciego lipca. Wierzę, że całokształt politycznej i religijnej sytuacji na świecie może być podsumowany w kategoriach oddzielenia Chrystusa od krzyża. Postawmy Chrystusa bez krzyża po jednej stronie i krzyż bez Chrystusa po drugiej stronie. Kto wybierze Chrystusa bez krzyża? Nasza chyląca się ku upadkowi cywilizacja zachodnia. Chrystus jest w niej słaby i zniewieściały. Nie posiada władzy, by wyrzucać kupców i sprzedawców ze świątyń. Nigdy też nie mówi o samodyscyplinie, wstrzemięźliwości i umartwieniu. Kto wybierze krzyż bez Chrystusa? Rosja i Chiny, w których panuje poddanie się wspólnej ideologii i w których nadużywa się dyscypliny i władzy, by utrzymać pokój i porządek. Lecz żadne z nich, ani Chrystus bez krzyża, ani krzyż bez Chrystusa, nie może uzdrawiać.